Z tej strony Royal, witajcie w kolejnym odcinku kariery dookoła świata na Italii. Jesteśmy w Genoi. Odcinek ten nagrywam przed wyjazdem. Pomyłka, jedziemy o 12, więc short pojawi się trochę później. Prawdopodobnie. Bardzo przepraszam za niedociągnięcie, niedopowiedzenie. Wchodzimy, jeszcze zatrudnię skauta jakiegoś. Musimy sprzedać kilku zawodników. Tu mamy fajnego bramkarza Greka, ale to nie dziś. Fajnie, bo wszyscy rozpoczynają. Zobaczymy sobie scout w Francji, we Włoszech 3 do wolny. W przyszłym sezonie zatrudnimy kolejnego skauta, bo mnie nie stać. Kupiłem Dziepińskiego i kilku zawodników. Zobaczcie sobie listę transferową. I wypożyczyłem Kofiego Stepansa z Jagiellonii Białystok z opcją wykupu tego na roku. Wypożyczyłem do końca sezonu w tej dwójkę. On mi jest potrzebny chyba bardziej na napad albo prawą pomoc lub środek. Piemonte Calcio rozwaliliśmy 4-2. Ja miałem 4 i 2 i dwie porażki z rzędu z Udinese i z Lazio. Czeka nas trudny mecz z Atalantą z Bergamo. Przesymulujemy go i zobaczymy, czy wygramy, czy przegramy. Wolałbym wygrać. I miał coś. 2-2. Jagiellonia. Ważne, że remis. Nie porażka. To jest najważniejsze. Dzisiaj popatrzcie, o ja pierdolę. Przychodzi na wypożyczenie. O i kolejny. Musimy nazbierać trochę kasy na transfery w przyszłym sezonie. Będziemy szukać młodych talentów. Moim ulubionym młodym talentem ze Stoke był bramkarz. Kurczę, gdzie ten bramkarz jest? Patrick Alisson, oczywiście nie Alisson Becker, bo jest Anglikiem. Ale bardzo go lubię, jestem fanem jego talentu. Jaroszyński do końca sezonu będę go odpożyczał i mam zamiar zrobić polską obronę, czyli kupić Dawidowicza z Hellasu. Tu piszę na Zeus na koszulce Salernitany, patrzcie, Zeus. <clears throat> Wystawiłem kilku zawodników na listę. Z niektórymi nie przedłużam, bo mi się nie opłaca. Wykupiłem tego gościa. Patrzcie. Zarobiono 0, wydano niecałe 1 300 000. Anuluj, co ja robię.
Wydałem 1 300 000. No i się cieszę, kariera dookoła świata, jakieś fake drop, Milan i zobaczymy, czy przyjdą do nas. Ale ważne, że dzielimy się punktami, nie przegrywamy. Gramy, mówiłem, w Lidze Europy. To się cieszę. Odcinek będzie szybki, krótki, bo która to godzina jest? Nie sprawdzę, ale prawdopodobnie jest już 11, więc muszę to zrzucić przed 12 lub tam mniej, bo ten zegar spieszy. I teraz pokażę wam po tych trzech meczach jeszcze tę tabelę. Wypożyłem z Sampdorii jakiegoś gracza, tylko nie pamiętam, jak to miał na imię. Chyba Beretti. Dałem go na ławkę. Gdzie tu są nasze transfery? Kurczę, Gracia, Fucking. No i sprzedały się dwaj zawodnicy. Mamy 7 już tysięcy w kieszeni. Popatrzcie, 700 tysięcy w kieszeni. Robili. O, Sassuolo Pimperier. Dobra, Benuti Bejer. Dobra, zgodził się, wykupię go za miesiąc. Pokażę przez ten miesiąc i zaakceptuję. Bo potrzebujemy trochę hajsu. A z hajsem w tym było mało, bo nakupywali za czterech bramkarzy. Nie wiem, czy nie sprzedałem kapitana przez przypadek. Albo tak, albo nie. No, sprzedałem kapitana. A no mniejsza z tym. Jak widzicie, zarobiłem 700 tysięcy, a wydałem 1 300 000. Nie licząc wykupu i wypożyczeń. Tak jak pokażę wam tabelę. Niezmiennie. Jestem na dziewiątym miejscu. Pierwszyna Inter. Drugie coś, a najgorszą drużyną jest dalej niezmiennie po 22 kolejkach Salernitana. Następny mecz gramy z Hellasem Verona. A poprzednie mecze. Styczeń. Remis Bolonii z Wenecją. Inter Verona itp. itp. Remis Empoli, widzieliście to już w poprzednim. Porażka z Cagliari, o której nie wiedziałem, to chyba było przed moimi przejściem itp. Itp. I porażka z Salernitaną. No. I to tyle z dzisiejszego odcinka. Muszę ten odcinek wrzucić przed wyjazdem. No to dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapeczkę w górę. Zostawcie ich tu 14, bo przy jednym shorcie udało mi się ich wbić ponad 31. Elo. Cześć, pa. Dzisiaj punkt 15:30 zapomniałem dodać. Wtedy wrzucę ten short.